Raz, dwa, trzy, cztery, wszyscy razem! Ja wyjebane mam i nadal ten rap gra. I co ty zrobisz na ten świat? Nienawidź kurwo nas, to dla nas jest ten hajs. Ty siłę dajesz nam. Ty siłę dajesz nam. Ty siłę dajesz nam. Słyszałem, że 60 lamusów było wczoraj na Tedziku. Oni nie być jako suce, on być jako siostrze, a ty nie wstydź się dziewczyna, ciuchów drugiej kategorii, bo cię warto się skurwić, tylko po to, by być potem, jak na mnie pół tylko kurwa narkusa. Nie ma za co spać, on jest sypem dusza, to był zaprzedana dusza, tylko do grzechu zmusza. On zepchnięty na margines i co ty się przewróci? Nieszczęsny wtedy ginie, on wie, że jest już martwy. Za życia, który nazwał, nie na żarty jama. Umysł otwarty to i tak poza błędem. Popełnia mnie kolejne, choć niektórzy widzą we mnie człowieka sukcesu, uosobienie marzeń. Życie kurewskie jeszcze nie jedno ci pokażę. Więcej dobrych wydarzeń, zbyt wiele mocnych oczy. Wystarczając się przy barze, być życiowej ofiarze. Chcą dać usta cierpieniom, zadasz cierpień bliskich niewinnych, to przez przypadek wyszło. Stanęli na tej drodze, a ty paląc wszystkie mosty. Nie chcesz skurwysynom żadnej dłoni pomocy. Żegnasz beztroskie życie, inaczej rezygnujesz z walki. Jaki to ciężar, miałbyś przyjąć go na barki? Skóry założyłeś, zanim jeszcze spróbowałeś. Że sprawy nie podołasz, ile razy żałowałeś, nie pamiętasz? Odpowiedzi na kwestię. Sprawa cię przerasta, mówisz, życie jest. Sprawa cię przerasta, mówisz, życie jest. Oto życie kurewskie, które tak często przeklinasz, oto życie, które tak często przeklinasz, oto życie. Życie, za to życie, ej do siebie. Oto życie kurewskie, które tak często przeklinasz, oto życie. Zróbcie hałas dla Dexa! Posłuchajcie. Dziękujemy. Poczekajcie. Nie powiem ci rzuć szkołę i rób forsę na blokach. Tu ludzie po wyrokach, goniony w ramach towar. To bardzo łatwa droga, żeby los sprowokować. Jeśli masz poukładane, spróbuj się porysować. Jeśli nie masz innych zajęć, może czas się rozejrzeć, bo te przejściowe zajęcie będzie w praktyce. To na maksa stresogenne, wtedy Sam po to siebie zawsze brak coraz więcej i z czasem drugi wyjdzie. Słyszysz narkotowa luzik, nie zamierzam ciebie nudzić, nie przyszedłem na ten świat, by krzywdzić innych ludzi. Ty masz kłopoty z prawem, to ich tu nie ma. Wezwania na sprawy od prawie dwóch dekad. Ani się obejrzysz, jak zostaniesz gołodupcem w wytartej skórzanej kurtce z byle jakim wózkiem. Spróbuj oczepić na moment, zdaj sobie sprawę, że to wszystko nie warte tego, co planowałeś. Lubisz tak zarabiać forsę, napędzany koksem, przyjmujesz namaszczeniem od dealera swoją hostię. Wciąż ten sunshine każdą noc, każdego dnia. Grę życie grać, już nie igra z losem. Chcesz być liderem? Chcesz być bandytą? Mieć własny burdel? Pasuje ci to? Chcesz mieć kopyto i wrogów jako wito? Chcesz iść do puchy, do piachu i na to ci to? Chcesz być liderem? Ej! Dobra. Żeby nie było, że jestem pastor i że ja teraz nawracam i zbawiam świat, bo ja kurwa święty nie jestem, nie byłem i nie będę do chuja tam. Ale podaj mi dłoń, jeśli jesteś przy mnie, sam nocy i dnie na dnie bezczynnie. Siły już tak żyć, w mroku gnić. Podam ci dłoń, jeśli będziesz przy mnie, bo też byłem tam, moje sumienie winne. Pomogę ci z tego wyjść, przestań śnić, zacznij żyć. Nie da się zaprzeczyć, też robiłem złe rzeczy. Zachowywać się jak kretyn, zdarzyło się niestety. Na cały świat złorzeczyć, gadać o rzeczy, potem wstydzić się, peszyć. Chociaż ludzką rzeczą grzeszyć, budzisz się, gdy jest za późno, gdy starania szły na marne, gdy kłopotów znów mnóstwo. Burdy, pijackie kłamstwa i cudzołóstwo, by ponownie odchorować, zapatrzone w nowe bóstwo. Oto konsekwencje życia bez przemyśleń na luźno. Oto co się będzie działo, gdy już będzie za późno. Źle ocenisz sytuację, to popłyniesz raczej szybko. Chcesz się krzywdzić zatraceniu, nazajutrz będzie ci przykro. I to zwykniesz na refleksję skupionym na używkach i przypadkowym seksie. Dziś się tu całkiem nieźle, ucz na bogów na Olimpie. Dziś 100% masz rozrywkę, jutro to noc chwycisz brzytwę. Bierzesz udział w tej gonitwie, zastanawiasz się, czy warto, rzuca sam na kacu roztrzęsiony, ej, światło, wytarcia ojcze matko, za jakie grzechy cierpieć muszę ja śmiertelnik, w tym uzależnień piekle. Podaj mi dłoń, jeśli jesteś przy mnie, sam noce i dnie na dnie bezczynnie.
Nie mam siły już tak żyć, w objęciach mroku gnić.
Podam ci dłoń, jeśli będziesz przy mnie, bo też byłem tam, moje sumienie winne. Pomogę ci z tego wyjść. Przekraczając wszystkie normy.